Czas to nie luksus, to biologia. Czy wiesz, że piętnaście minut dziennie tylko dla siebie może realnie wpłynąć na Twoje zdrowie, zdrowie hormonalne, emocje i odporność? I to nie jest luksus mieć dla siebie czas. To konkretna, biologiczna potrzeba naszego organizmu, zwłaszcza po czterdziestce. Wiele kobiet żyje w ciągłym pędzie. Załatwiasz wszystko i dla wszystkich. Praca, dom, rodzina, obowiązki. A wieczorem orientujesz się, że przez cały dzień nie miałaś ani chwili, ani pięciu minut dla siebie. Taki rytm przez lata powoduje, że organizm funkcjonuje w trybie przetrwania. I z tego miejsca nie ma mowy o regeneracji, ani o równowadze hormonalnej. I co się dzieje, kiedy robisz pauzę piętnaście minut dziennie? Organizm przełącza się z trybu walcz lub uciekaj, czyli stresowego układu współczulnego, na układ tak zwany przywspółczulny, odpowiedzialny za odpoczynek, za trawienie, za regenerację. I to nie jest jakaś metafora, to jest neurofizjologia. Badania nawet pokazują, że już po kilku dniach regularnych, krótkich chwil wyciszenia spada poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, zmniejsza się taka aktywność ciała migdałowatego, część, czyli tej części mózgu, która odpowiada za te reakcje lękowe, napięcie. Poprawia się koncentracja, nastrój i stabilność emocjonalna. Wzmacnia się też odporność. No i roć-, rośnie aktywność. Aktywność komórek N K, czyli tych, które są taką tarczą przed infekcjami. To oznacza, że zwykły spacer, filiżanka ziołowej herbaty w ciszy, piętnaście minut z książką albo spokojny oddech to nie jest strata czasu. To moment, w którym ciało zaczyna dosłownie się uzdrawiać. Dlatego przestań mieć wyrzuty sumienia, że robisz coś dla siebie, dając sobie codziennie te kilkanaście minut. Robisz dokładnie to, czego potrzebuje twój organizm najbardziej. Potrzebuje, żebyś mogła żyć w równowadze, a nie na rezerwie. I to jest twoje codzienne źródło energii, spokoju i zdrowia. Dasz radę? piętnaście minut dziennie tylko dla siebie? Do zobaczenia w kolejnym filmie.